Dzień dobry, witam Państwa. Otwieram posiedzenie Komisji Rewizyjnej. Witam Panią Przewodniczącą Rady Gminy, Pana Sekretarza, zaproszonych gości, chociaż nie widzę tutaj. Pozwolę sobie <clears throat> przeczytać program, plan prac na dzisiejsze posiedzenie. A więc punkt pierwszy, otwarcie posiedzenia komisji i przyjęcie porządku posiedzenia. Punkt drugi, przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji, protokół do wglądu w pokoju numer 6. Przyjęcie planu pracy komisji na 2015 rok. I tutaj jako czwarty punkt pozwolę sobie wprowadzić jeszcze kolejny punkt pod tytułem powołanie składu osobowego Rady Społecznej Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Szczucinie. Piąty punkt będzie zapytania i wolne wnioski. I szósty punkt, zamknięcie posiedzenia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego programu dzisiejszych obrad z wprowadzeniem tego punktu powołania składu osobowego Rady Społecznej GZOZ-u w Szczucinie? Dziękuję. No, wszyscy za, więc punkt pierwszy, otwarcie posiedzenia komisji i przyjęcie porządku posiedzenia mamy już za sobą. Przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji, protokół do wglądu w pokoju numer 6. Czy są jakieś uwagi do protokołu?
Nie ma.
W takim razie kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji? Proszę o podniesienie. Dziękuję. A więc został protokół przyjęty jednomyślnie. Przechodzimy do punktu trzeciego, jakim jest przyjęcie planu pracy komisji na 2015 rok. Ja pozwolę sobie przeczytać plan pracy proponowany przeze mnie. Ewentualnie proszę o uwagi, sugestie odnośnie proponowanych kontroli. Tutaj w planie zawierają się punkty, które są obowiązkowe, które powtarzają się co roku w pracach Komisji Rewizyjnej. Więc pozwolę sobie przeczytać <clears throat> proponowany plan pracy. Pierwszy kwartał, a więc proponuję posiedzenia przegląd zasadniczych uregulowań prawnych, opracowanie projektu planu pracy Komisji Rewizyjnej na 2014 rok, a także proponuję przeprowadzić kontrolę w Samorządowym Centrum Kultury i Bibliotek.
W drugim kwartale zajmiemy się analizą sprawozdania z wykonania budżetu i zadań rzeczowych za 2014 rok, opracowaniem wniosków w sprawie udzielenia bądź nieudzielenia absolutorium dla burmistrza miasta i gminy Szczucin za rok 2014. I w tym kwartale proponowałbym skontrolować kontrolę wydatków środków finansowych na wykonanie inwestycji pod tytułem remont Domu Ludowego w Delastowicach. W trzecim kwartale, przepraszam, proponuję kontrolę procedowania zamówień publicznych w 2014 roku. I w czwartym kwartale proponuję kontrolę szkoły w Słupcu. Ponadto przez cały rok Rada będzie zajmować się opiniowaniem projektów uchwał, kontrolą problemową zleconą przez Radę Miejską, a także rozpatrywaniem skarg i wniosków kierowanych zgodnie z kompetencją do rozpatrzenia przez Komisję Rewizyjną. To jest taki mój proponowany plan pracy na 2015 rok. Czy są jakieś uwagi do tego planu, jakieś zastrzeżenia, propozycje? Prosiłbym o wyrażenie opinii. Nie widzę. W takim razie proponuję przegłosowanie tego planu pracy. Kto jest za przyjęciem takiego planu pracy na rok 2015? Dziękuję. Plan został przyjęty jednomyślnie. W takim razie przechodzimy do kolejnego punktu, punktu czwartego. Powołanie składu osobowego Rady Społecznej Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Szczucinie. Tutaj Komisja Oświaty i Porządku Publicznego procedowała w tym zakresie. Ja może przypomnę, że w skład takiej Społecznej Rady Gminnego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Szczucinie wchodzi 9 osób. Że tak powiem, obligatoryjnie w skład tej rady wchodzi burmistrz, wchodzi przedstawiciel wojewody małopolskiego i tutaj Komisja Oświaty i Bezpieczeństwa Publicznego zaproponowała sześciu członków. Nie wiem, pozwolę sobie przeczytać te osoby, które zostały zaproponowane przez Komisję Oświaty, a więc został zaproponowany do tej rady pan radny Kazimierz Żurek, pan radny Franciszek Furgał, pan radny Henryk Sendor, sekretarz gminy pan Kazimierz Tęczar, pan radny Roman Korczak, pan radny Gorzkowicz Waldemar.
I tutaj jeszcze zgodnie z kompetencją Rady możemy oddelegować jeszcze jedną osobę. Ja proponuję panią przewodniczącą. Czy pani przewodnicząca wyraża chęć? Chyba że są, tak, zgodę, chyba że są jakieś inne jeszcze propozycje.
Zgodę? No właśnie, jeżeli może ktoś ma jakieś inne propozycje.
<laughs>
Pana Marka proszę.
Już jestem.
Jest.
Tak?
Znaczy nie poszedłem.
<laughs> W takim razie brak.
Tak. To ja proponuję przewodniczącego Komisji Rewizyjnej.
A my mamy tylko jedno miejsce.
Mamy tylko jedno miejsce. Możemy oczywiście zgłosić więcej osób. Później Rada na posiedzeniu, na sesji wybierze, ale ja myślę, że jak mamy jedno miejsce, ja bym zaproponował jednak panią przewodniczącą tutaj. Chyba że pani przewodnicząca nie wyraża.
Nie, no to wyrażam zgodę, tak, wyrażam.
W takim razie proponujemy panią przewodniczącą, panią Agnieszkę Becker. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem kandydatury? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. W takim razie tutaj Komisja Rewizyjna rekomenduje panią przewodniczącą. I myślę, że ten punkt mamy już zaprocedowany. Przechodzimy do kolejnego punktu, punktu piątego, zapytania i wolne wnioski.
Skład ten sam, to ja już tego wniosku nie będę Państwu zabierał <laughs> czasu, bo natomiast apeluję, gdyby takie przemyślenia były w zakresie tych danych adresowych, to jesteśmy otwarci.
W takim
Ja jestem za.
Ja też jestem za.
ja też jestem za, jak najbardziej. Także.
Z tym, że u mnie to się pokryje z tym mailem Rada Miejska, bo ja mam tutaj założoną skrzynkę i to się pokryje, prawda? Ale jeżeli trzeba by było, no Agnieszka Becker, to już bez sensu chyba, to już Rada Miejska.
No to nie przeszkadza, no nie przeszkadza, bo rada to jest rada, ale tutaj, natomiast to już tutaj są indywidualne Państwa decyzje, więc ja myślę, że już na sesji zbierzemy ci Państwa, którzy zechcą, dobra, możemy się, bo tak dzisiaj to już nie będę notował, natomiast na sesji byśmy, Panie Jacku, przygotowali, żebyśmy...
Tak.
Gdyby wszystkie by były identyczne, tylko ja mam jedno pytanie, czy to by było, dajmy na to, strzelam teraz, agnieszka.becker@Rada Miejska, czy agnieszka.becker@umig Szczucin?
Tak. Umik, to już tak.
Umig.
Tu by byłoby tylko, bo tak naprawdę to dajemy imię, pierwszą literkę imienia, bo tak tutaj przyjmujemy, prawda? Czyli powiedzmy A, B, K, B, małpa,
Nie, po co więcej? My całe imię. My mamy całe imię.
całe imię, A bo ja mam sekretarz, dlatego nie mam.
Jacek Czapla. No, ale i tak jak Jacek.Czapla.
Dobra, no na pewno według schematu, który no to już jest kwestia techniczna.
No.
Jestem za.
I ja mam w związku z tym takie pytanie techniczne. Czy w związku z tym wysłanie coś takiego maila jest równoznaczne ze skutecznym wysłaniem?
No jak będziemy sobie siedzieć i czekać, czy ktoś przyjdzie, czy nie.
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 To papier zostaje swoją
Nie zadam jakieś pytanie.
Nie, musi tutaj być papierowo, natomiast w tych częściach, których, jak mówiłem, jakby była jakaś dodatkowe mamy materiały, prawda, jeszcze poza tym, co w uzasadnieniu i w uchwale, no często jest jakaś zasób wiedzy, który tu z racji tego, oczywiście on najczęściej się pojawia później w jakichś wyjaśnieniach kierownika, natomiast równie dobrze można to wykorzystać, żebyście Państwo mieli to wcześniej jeszcze, bo no niejednokrotnie, no bo to też skróci jakąś dyskusję, prawda,
drogą. Mhm.
No oczywiście, ale na przykład taka ustawa o Funduszu Sołeckim, która była podłączona do...
bo
To też może przejść drogą mailową, a nie trzeba było ją drukować, prawda?
no tak, tak. No, czy wiele kwestii, szczególnie myślę, że na początku to by się przydało, bo mielibyście panowie, państwo właśnie taką informację jeszcze dodatkową, która pozwoli tam jeszcze się wprowadzić nowemu radnemu w jakieś, no wiadomo, że to się znajdzie też, no bo nie, to nie jest problem, że to teraz nie jest jakoś dostępne, natomiast no, najgorsza jest sytuacja taka, <clears throat> jak jest coś, tak jak w przypadku tych taryf, prawda, gdzie cała specyfikacja dotycząca tych taryf była, bo pan dyrektor złożył, prawda, tylko no fakt faktem oni nie bardzo byli przygotowani do końca, prawda, brutalnie mówiąc, a po prostu no ja też nie chciałem tutaj zastępować dyrektora w tym zakresie. No, natomiast taki dokument, jeżeli by trafił, to na pewno mielibyście panowie mniej pytań, prawda, to skróci czas. No to znaczy nie mówię, żeby nie pytać, no tylko że jak coś jednak jest, jakaś wiedza w tym temacie, to po prostu na pewno byłoby to przydatne. Natomiast niesie to ze sobą tą sprawę, o której tu też panowie mówili, że taki adres sprawia, że ktoś tam pisze korespondencję jakąś chce, prawda, i <laughs> być może trzeba na to zaglądać, prawda, i no jakoś odpowiadać. No ale to praca radnego, no to też na tym polega, żeby to...
A propos pracy radnego, to jeśli można, nie wiem co panowie radni, którzy tak jak ja po raz pierwszy jesteśmy radnymi, czy byłaby szansa mimo wszystko na jakieś szkolenie dla radnych?
Myślę, że na pewno.
Bo to takie jest, no wszystko w praktyce najlepiej wychodzi, ale no dobrze by było
Ofert pan
Jeżeli byłyby takie,
omówienie takich szczególnych
panie przewodniczący,
zagadnień.
przypadków.
Jest kwestia tylko może takiego, żebyśmy się pochylili nad zakresem, prawda? Bo to też by było bardzo ważne, jakbyśmy szukali jakiegoś, prawda, więc no, bo pytanie takie, czy w szerokim zakresie unormowań dotyczących, prawda, funkcjonowania Rady, czy powiedzmy sobie obszar, który no bardziej by tam Państwa <clears throat> interesował i wtedy trzeba było na to zwrócić więcej uwagi po prostu, bo wiemy, jak to wygląda, prawda, że tutaj ci szkolący, no to różne rzeczy robią, no więc wiem, że Państwo już byliście, nie?
Tak. No właśnie tak, żeby to nie było wszystko i nic w sumie, tylko... Tak. Oczywiście. My byliśmy na szkoleniu.
Tak. No, więc też już macie jakiś pogląd w zakresie i na pewno też z tego można by było do doświadczenia skorzystać właśnie, który obszar Was zaciekawił, no bo taka prawda.
Bardzo dobre szkolenie było. Tak.
Wszystko od doświadczenia zależy. Ty jesteś zadowolona, Karol zadowolony, a my też troszkę mniej.
Nie, nie o to chodzi, bo całkiem inaczej jest dla osoby, która pierwszy raz jest.
Nie była nigdy, tak.
Bo wiele rzeczy, które mówił ten pan, ja już wiedziałem.
To ty wiedziałeś już.
Nie zaskoczył mnie niczym, ale naprawdę było fajne. No.
No ale dużo osób mamy nowych właśnie teraz, więc faktycznie pewna wiedza też taka ogólna, no na pewno nie jest zmarnowana.
Bardzo często.
Tylko żeby nie wiadomo. No nie, no na pewno będziemy w kontakcie i jeżeli tutaj tylko byłaby taka rzecz, no to.
Tylko temat jakiś.
Oprócz właśnie takiej ogólnej pracy radnych, no to jeszcze organizację sesji w sensie takiej no, procedur, prawda?
No tak, no to znaczy tu wiadomo, że <clears throat> gro tych spraw, prawda, no bo to się różnie przyjmuje, prawda, że często Rada tworzy nawet odrębny regulamin własny, prawda, takiego funkcjonowania poza zapisami w statucie, bo wiadomo, że no, statut to też pewne kwestie reguluje i na dzisiaj on jest podstawą funkcjonowania, natomiast sami dobrze wiemy już z praktyki, że są takie obszary, które w statucie, no nawet powiedzmy sobie z uwagi na rangę tego <clears throat> nie wypada opisywać, mówiąc, a one są kluczowe, prawda, i ułatwiają później załatwienie wielu spraw. No i można by to przenieść do regulaminu odrębnego, a są oczywiście też takie sytuacje, o których wiem, <clears throat> że bardzo często ktoś tam nazywa to regulaminem pracy Rady, a po prostu wycina sobie, brutalnie mówiąc, z zapisów statutowych jakiś obszar, który dotyczy tego funkcjonowania stricte, prawda, sprawa organizacji, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Więc to bywa różnie. Ja myślę, że tu by trzeba było momencik zaczekać. Z jednej strony, żebyście coś tam Państwo jeszcze tej wiedzy Krytycznej mieli, a z drugiej strony tak, a z drugiej strony też, no powiedzmy sobie, Państwo sami się przekonacie, co jeszcze w danych obszarach należałoby dookreślić, prawda, i tak dalej, nie?
Ale Padały konkretne pytania po prostu. Tak.
Także to na pewno <clears throat> chwileczkę jeszcze zresztą, no moja rola też tu dzisiaj pierwszy raz debiutowałem, więc wiem, dużo rzeczy sobie już zapisałem z tego doświadczenia.
Ale to Pani Przewodnicząca, wszystko zostało.
No ale my organizujemy, panie Jacku.
Nie, ja wszystko wiem, tylko...
No tak.
Ja tylko pod tym kątem.
To znaczy, no nie wyobrażam sobie ustalić sama, ustalam sobie szkolenie i proszę mi
Nie, ja nie mówię, że
No
to zrobić.
sama, nie,
nie, no.
Nie, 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 absolutnie.
nie, nie.
To musi być wszystko...
Tylko temat jakiś, czy nie wiem, oświadczenia majątkowe, czy tam coś, czy jak wypełnić. Wiem, bo poprzednio, ja dlatego to mówię, bo poprzednia rada miała takie szkolenie, jak odnośnie oświadczeń majątkowych, bo z tym też czasem jest taki problem.
Prawda jest...
No i
Myślę, że to jest marnowanie
Jest.
nie, ja tylko mówię, tylko tak, tak.
pieniędzy w pewnym przypadku. To jest prosta rzecz, po prostu trzeba zwrócić wszystkim radnym, żeby tych drobnych błędów nie popełniali typu niewpisanie nie dotyczy.
Nie popełniali.
Dokładnie.
Bo to był najczęstszy wytyk Urzędu Skarbowego, że coś takiego było.
No, tak.
Pomyłka.
Przy własnościach ustawowa wspólnota majątkowa, czy małżeńska wspólnota majątkowa. Wystarczy takie sformułowanie, już tam nie trzeba paragrafu.
Ale to akurat nie o to mi chodziło. Chodziło mi o samo procedowanie uchwał, żeby radni wiedzieli, kiedy mogą nawet samo zachowanie na sesji.
Ja tylko strzelam.
No bo tak nie wiadomo, czy czekamy na zapytania i wolne wnioski, czy w momencie jak omawiamy uchwały, czy może radny wstać w każdej chwili i powiedzieć, co na ten temat myśli. No jak się nie uczestniczyło w tych sesjach, to też
No tak, nie, no ja rozumiem, no przecież wiadomo, no skąd to się ma wiedzieć, no po prostu.
po prostu o takie podstawy, o podstawy, tak, bo mamy punkt zapytania i wolne wnioski, ale niekoniecznie radny musi do tego punktu czekać, tylko
Już jest po uchwałach.
Tak, już jest po uchwale, uchwały są zaprocedowane.
może, no właśnie, no i teraz nie wiadomo, mówimy, nie mówimy, to o takich sprawach właśnie takich najprostszych ja myślałam, żeby to organizacja, procedowanie uchwał, zasady głosowania, no zasady, no to tam w statucie są dosyć jasno opisane, tutaj nie ma żadnego problemu. Dla mnie organizację rad, organizację sesji, przygotowania
Aczkolwiek no potrafię sobie również to tak wyobrazić, że oczywiście pewna, może tak, w otoczeniu pewnej wiedzy na ten temat, prawda, no można taką dyskusję sobie odbyć wewnętrznie też, bo to jest jak gdyby, zderza się starszy radny z doświadczeniem, prawda, i reszta, i tutaj na zasadzie wymiany takich doświadczeń, ustaleń, bo tak naprawdę też trzeba jasno powiedzieć, że tak zwanych wzorców wspaniałych nie ma w tym zakresie, tylko Rada ma duże w tym zakresie kompetencje i proszę wierzyć, że w różnych radach odbywa się to bardzo różnie i prawda jest powiedziawszy, że nikt tego nie zakwestionuje.
też.
Jeżeli nie dochodzi do <laughs> drastycznego łamania prawa, to tutaj Rada może sobie wszystko zorganizować, tylko faktycznie dobrze jest, żeby <clears throat> no, pewne oczekiwania po prostu zgłosi, żeby ktoś tam się, prawda, nie irytował później w trakcie, nie denerwował, tylko jest takie spotkanie, uzgodnicie Państwo, bo to wiadomo, pewnie interesy jak w wielu sprawach będą różne, ale jak się coś uzgodni wspólnie, no to idziemy w ten sposób i ewentualnie, tak jak mówię, albo to wymaga jakiegoś dookreślenia w statucie, albo też nie, no po prostu wtedy na przykład sporządzamy sobie jeszcze taki regulamin dla siebie, że gdyby coś, no to proszę bardzo, mamy, uzgodniliśmy coś i tak się szanujemy wzajemnie, nie mówiąc brutalnie.
Tak, tak. Tak, tak.
My do tej pory mieliśmy największy problem z tym, że w punkcie w ogóle w regulaminie prac Rady nie było możliwości, nie przewidywał nasz regulamin tego, że osoba zainteresowana jakąś uchwałą, nawet wnioskowa, która wnioskuje o taką uchwałę, teoretycznie nie miała możliwości zabrać głos w innym punkcie niż uwagi i wnioski na końcu, czyli po głosowaniu.
Właśnie. Bo ten pierwszy to jest dla sołtysów i burmistrza.
To było to. No bo nasz statut mówił, że prawo głosu ma radny i sołtys bez prawa głosowania.
No.
Tak.
Z reguły to było tak, że przewodniczący, jeżeli ktoś przyszedł i miał żywotny interes, żeby zabrać głos, była pani, która na przykład chciała nazwę jakiejś ulicy. Była pani, która skargę na burmistrza złożyła.
Drogę.
No to jak można rozpatrywać punkt, nie
No nie,
Umożliwiając głos zainteresowanej
udzielając głosu osobie, która
nie no, to jest w procedurze w ogóle powiedziałbym.
to zrobiła.
No ale na przykład w tym punkcie czwartym, gdzie mamy interpelacje i wnioski radnych i sołtysów oraz zaproszonych gości.
No to...
Interpelacje i wnioski to jest co innego niż później ktoś chce zająć stanowisko na temat konkretnej uchwały, prawda? No i o to mi chodzi, czy ten radny wtedy może komentować te, no bo ja mówię tak, podejmujemy
Tak.
na etapie procedowania.
uchwałę.
Ale zawsze za każdym razem pyta się sali, czy ktoś ma jakieś uwagi do uchwały. No to w każdej chwili ktoś może nawet złożyć wniosek o wykreślenie tego z porządku obrad, no bo w każdej chwili można to zrobić. Nawet po pozytywnych opiniach wszystkich komisji.
Tak.
No tak, bo one nie, to opinia nie jest wiążąca.
Więc wniosek musi paść, musi być szansa, że ktoś zabierze głos w tej sprawie.
Mhm.
Ja oczywiście szanuję, bo tutaj to jest mocno akcentowane. Ja tego nie dyskwalifikuję, jeżeli chodzi o jakieś stanowisko komisji, artykułowanie w czasie obrad sesji, bo to tu chyba ma miejsce, że przewodniczący wypowiadają się, jak komisja zajęła, bo to nie ma znaczenia.
Tak, tak.
Praca komisji to jest na etapie pracy komisji.
Oczywiście.
Ona opiniuje, oczywiście daje jakąś opinię, ale właśnie wtedy jak gdyby wypracowuje pozycję, znaczy postanowienie, czy stanowisko w tej sprawie. Natomiast no przecież nikt nie, bo to nie jest jednoznaczne z tym, jak radny tej komisji za chwileczkę na sesji zagłosuje, prawda?
I opinia komisji, że jest pozytywna, to nie znaczy, że wszyscy radni tej komisji za chwilę będą tak głosować, więc bo tak naprawdę mamy kilka tylko takich elementów, a naprawdę <clears throat> w całości tego prawa to jest tylko przy procedowaniu, prawda, absolutorium i budżetu, gdzie te opinie są wiążące, prawda, i muszą być, jednoznacznie są wskazane i one są wiążące, prawda. Natomiast i tak wiemy, że bardzo często to głosowanie jeszcze inaczej wygląda, ale one wtedy muszą być wyrażone, przekazane i tak dalej. Natomiast tutaj informacja o tym, <clears throat> na tym forum, że komisja zaopiniowała, albo tak jak dzisiaj nie zaopiniowała, prawda, nie, moim zdaniem nie ma znaczenia. Bo jak gdyby stanowisko w tej sprawie, czyli uchwałę podejmuje Rada w całości, prawda? Państwo tylko macie tą wiedzę taką, prawda, mówiąc brutalnie merytoryczną, prawda, i no ewentualnie pewne ukierunkowanie <clears throat> w świadomości tym, że być może ci sami radni tak zagłosują. Ale pewności nie ma i nawet nie można, moim zdaniem, wiązać tej opinii ze stanowiskiem Rady jako całość, bo to tu się dokonuje podjęcia uchwały, a tam się pracowało na temat tego zagadnienia, prawda, więc, ale to mówię, no to jest, można różnie, no można różnie, jest i tak mówię, że, <clears throat> bo spotkałem się też z takim traktowaniem jak tu, że również przewodniczący komisji informują, jakie komisja zagłosowała, no ale to żadnego.
Znaczenia to wielkiego żadnego nie ma, bo Rada podejmuje.
To jest tylko zajęcie trochę czasu, moim zdaniem, prawda? Szczególnie, że jak tu jeszcze Państwo macie <clears throat> posiedzenia komisji dokumentowane, prawda, i tak dalej, no to jest protokół, no to i tak jest dokumentowane. Jeżeli ktoś chciałby sięgnąć do tego, prawda, no to w każdym razie może, prawda. Na pewno praca w komisji ma na celu no, po prostu przedstawić maksymalnie wiele informacji, żeby radny za chwilę, jak będzie głosował na sesji, no miał jak największą, mówiąc brutalnie, świadomość, prawda, co w tym zakresie jest.
Nad czym procedujemy?
Tak.
Ale to...
I to właśnie po to są te komentarze do każdego projektu uchwały. Takie komentarze, nie uzasadnienie, które musi być, tylko komentarze, żeby wszystkim obecnym na sali powiedzieć swoimi słowami, o co w tej uchwale chodzi.
No tak. I to jest ważne.
Bo to nie chodzi o to, żeby bo uzasadnienie musi być swoją drogą proceduralnie, prawda, do projektu uchwały.
Tak.
Natomiast każdy, kto siedzi na tej sali, żeby nie pomyślał o nas radnych, że siedzimy i tylko machamy
Nie ma świadomość,
No tak, pobocznowi, prawda?
rękami. Tylko że wiemy, o czym rozmawiamy i
nad czym procedujemy.
nad czym procedujemy. Tak.
Ja wiem, panie przewodniczący, ja to rozumiem, tylko z niektórymi uchwałami mam taki problem, że ja nie znam się na nich. Ja nie wiem dokładnie, tak jak dzisiaj pan Jan wytłumaczył, że tam w sumie 2 metry czy coś. Jak dostaję uchwałę, to choćbym chciał napisać mądry komentarz, to nie bardzo wiem, o co chodzi w tej uchwale. Ja wiem, że grunt, że działka, że to, ale nie umiem w dwóch zdaniach napisać tego, co on powiedział.
Dobrze. Dobrze, ale to możesz skonsultować na przykład z tym, kto przygotowuje projekt tej uchwały.
No tak, tak.
No nie wiem, poświęcić chwilę czasu, pójść na przykład do pana Płachty, skoro był już tu wywołany do odpowiedzi i poprosić.
No przede
Poprosić o komentarz.
Tak.
wszystkim w interesie tego po prostu, który to składa, jest takie, no mówię o tym, no ale to spokojnie to zrobimy, prawda? Jest takie napisanie uzasadnienia, żeby on tu jak najmniej musiał się totalnie, prawda, produkować, prawda?
Tak.
No a poza, bo tamta wiedza dociera do państwa wszystkich, prawda? A to, co on tu powie, no to może myśleć tak albo nie tak, prawda? Ważne jest, co jest w dokumencie. No tak jak zresztą w całej legislacji. Ale to powoli, powoli.
Powoli.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś zapytania, wolne wnioski?
Ja jeszcze a propos tego, bo to co Mariusz powiedział, pan radny Mariusz, tych, że ludzie, bo wyście to później zrobili tak, że jak ktoś miał jakąś swoją uchwałę albo chcieliście kogoś dopytać, toście go zapraszali na komisję, te osoby.
Tak, ale wiesz, z czym się to, o co chodzi?
Ja wiem, o co chodzi, tylko że to nie było tak, że Rada nie szukała rozwiązania.
No, może ktoś nie mieć czasu.
Rada szukała rozwiązania i wymyślili, będą zapraszać tych ludzi na komisję. I na komisjach już był czas na...
Na dyskusję na temat.
Tylko że tak jak tu Mariusz powiedział, to się wiązało z pewnymi niebezpieczeństwami.
Tak naprawdę pani przewodnicząca jest dyktatorem podczas sesji. To, co ona zarządzi, jest policjantem.
Tak jest.
To, co ona zarządzi, to to jest. I kogo dopuści do głosu, jest dopuszczony, kogo nie dopuści do głosu, jest niedopuszczony. I można to robić na przykład, można nie dopuścić nikogo do głosu i tylko w uwagach i wolnych wnioskach. Owszem, jest ryzyko, że potem jest skarga na przewodniczącego, no, za niedopuszczenie do głosu.
Jak się jest przewodniczącym, to musi się człowiek liczyć z
No.
No tak, z różnymi konsekwencjami.
tym, że skargi też, no wszyscy kochać mnie nie muszą.
Ale przerabialiśmy to i tak naprawdę przewodniczący decyduje o przebiegu obrad.
I świadczy o charakterze pani przewodniczącej.
No dobrze.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś zapytania, wolne wnioski? W takim razie przechodzimy do punktu kolejnego. Dziękuję wszystkim za obecność. Zamykam posiedzenie Komisji Rewizyjnej.
Dziękujemy.
Dziękuję.